To już ostatni moment, by zobaczyć ogólnopolską wystawę sztuki współczesnej Wyszyński Pater Patriae. Jest to możliwe do niedzieli 28 maja. Ten niezwykły projekt artystyczno-wystawienniczy połączył kilkudziesięciu artystów, kilkanaście galerii i muzeów. Spośród ponad 120 prac wybraliśmy połowę, by można było je zaprezentować w sali wystaw kozłowieckiej Teatralni. Projekt jest formą uczczenia beatyfikacji kardynała Stefana Wyszyńskiego i stanowi spotkanie z wielogłosem tych, którzy chcą o swojej relacji z błogosławionym opowiedzieć. Jak przedstawić tajemnicę ludzkiej świętości? Światłem w ciemności za pomocą pędzla snuje swoją odpowiedź Joanna Stefańska. Znajdziemy na wystawie zachwyty nad światłem emanującym z ołtarzy wiejskich świątyń Józefa Panfila, skupienie w modlitwie przedstawione przez Jerzego Jana Tomaszka i pracę Krystyny Rudzkiej-Przychody Zawierzenie Matce Bożej. Niezwykle mocną w swej symbolice jest praca Leszka Warmbiera Spinanie Narodu Polskiego. A przecież cytując kardynała Wyszyńskiego, wielkie sprawy powstają w ciszy i skupieniu. Musimy uczyć się sztuki milczenia i skupienia. I tak właśnie w ciszy i spokoju warto zobaczyć niespiesznie każdy z prezentowanych obiektów. A jest tu opowieść o samotnych mszach świętych przy koślawym biurku Macieja Bieniasza, komentarz malarski po lekturze zapisków więziennych Adama Rokowskiego. Jest również głos o odrodzeniu nadziei w pracy Tomasza Barana. Wizerunek Matki Boskiej Rywałdzkiej według Krystyny Szalewskiej to ten, który towarzyszył prymasowi od pierwszych dni aresztowania. Jeszcze jako ksiądz Stefan Wyszyński w czasie hitlerowskiej okupacji korzystał ze schronienia w domu rodziny Zamoyskich w Kozłówce. Nawiązaniem do tego pobytu będzie akwarela Anny Fitzlazor. Ostatniego dnia prezentacji, 28 maja o godzinie 13 w Kaplicy Kozłowieckiej odprawiona zostanie msza święta. Oprawę muzyczną zapewni niesamowity chór Bazyliki Świętej Anny w Lubartowie. Ja w kilku słowach opowiem Państwu o pobycie księdza Stefana Wyszyńskiego w Domu Zamoyskich w Kozłówce. W imieniu Muzeum Zamoyskich w Kozłówce, kuratorów wystawy, patronów honorowych i artystów serdecznie Państwa do Kozłówki zapraszam.